W mrocznych dniach okupacji, gdy Warszawa dusiła się pod butem najeźdźcy, a nadzieja zdawała się umierać z każdym kolejnym transportem do obozów, pewien tani, zardzewiały karabin, odrzucony przez wojskowych jako bezużyteczny, miał odegrać rolę, która na zawsze zmieniła losy trzystu dusz. Nikt nie przypuszczał, że ten symbol pogardy stanie się narzędziem ocalenia, świadectwem niezłomnego ducha i cudu, który rozegrał się w sercu piekła. Jak to możliwe, że odrzucona broń stała się kluczem do przetrwania w obliczu zagłady? Był rok tysiąc dziewięćset czterdziesty drugi. Warszawa, niegdyś tętniąca życiem metropolia, teraz jęczała pod ciężarem niemieckiej okupacji. Każdy dzień był walką o przetrwanie, naznaczoną strachem, głodem i wszechobecną groźbą śmierci. Odgłosy bombardowań, choć rzadsze niż na początku wojny, wciąż odbijały się echem w pamięci, a smród spalenizny i rozkładu zdawał się przenikać mury kamienic. Na ulicach, gdzie kiedyś panował gwar, teraz dominowała cisza, przerywana jedynie stukotem niemieckich butów i krzykami gestapowców. W getcie warszawskim za murami rozgrywał się niewyobrażalny dramat, a wieści o masowych deportacjach i egzekucjach docierały do każdej polskiej rodziny, budząc grozę i poczucie bezsilności. W Krakowie, Gdańsku, Wrocławiu, wszędzie ten sam obraz terroru. Wśród tych mrocznych realiów, w małym mieszkaniu na Woli, spotykała się grupa młodych ludzi. Janek, student Politechniki Warszawskiej, z oczami pełnymi determinacji, był liderem. Obok niego siedziała Anna, pielęgniarka z Pawiaka, której twarz naznaczona była widokiem niewyobrażalnego cierpienia, ale w jej sercu płonął ogień niezłomnej wiary. Był też Stanisław, były żołnierz kampanii wrześniowej, który ukrywał się w lasach pod Kielcami, a teraz przybył do stolicy, by koordynować działania. Ich twarze, choć zmęczone, odzwierciedlały głębokie poczucie polskiej tożsamości, zakorzenionej w historii i katolickiej wierze. Wiedzieli, że są świadkami systematycznej eksterminacji narodu, że gestapo śledzi każdy ruch, a zdrada czai się za każdym rogiem. Momentem przebudzenia, który ostatecznie pchnął ich do działania, była masowa egzekucja profesorów Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie i aresztowania inteligencji w Warszawie. To nie były pojedyncze akty terroru, lecz precyzyjny plan zniszczenia polskiego ducha, wymazania narodu z mapy Europy. Wzorce śmierci były nieznośne, a bierność stała się niemożliwa. Nie możemy pozwolić, by Polska zginęła, szepnęła Anna, a jej słowa odbiły się echem w sercach wszystkich. Decyzja o oporze, choć obarczona pewnością śmierci, była jedyną możliwą drogą. W ich żyłach płynęła krew przodków, którzy walczyli o wolność przez wieki. Polska walcząca. To hasło stało się ich modlitwą, ich przysięgą. Wiedzieli, że walka będzie nierówna, ale honor i godność narodu wymagały poświęcenia. W lasach, w miastach, w każdym zakątku okupowanej Polski rodził się ruch oporu, cichy, ale potężny, gotowy stawić czoła tyranii.
Ich wiara w Boga i ojczyznę była ich tarczą i mieczem. Brutalna rzeczywistość okupacji była wszechobecna. Warszawa z jej wieżami strażniczymi i murami getta była miastem więzieniem. W lasach, gdzie Armia Krajowa szkoliła swoich żołnierzy, panowała wieczna czujność. Każdy szelest liści, każdy odległy dźwięk mógł oznaczać zbliżające się niebezpieczeństwo. Fabryki, niegdyś polskie, teraz pracowały na rzecz Rzeszy pod czujnym okiem S S. Budynki Gestapo, takie jak Aleje Szucha, były symbolami terroru, miejscami, z których rzadko kto wracał żywy. Wyzwania były niezliczone. Wszechobecna inwigilacja S S i Gestapo sprawiała, że każdy ruch musiał być przemyślany. Zasoby były skrajnie ograniczone. Broń, amunicja, żywność, leki – wszystko było na wagę złota. Absolutna tajemnica była kluczem do przetrwania, a jedno nieostrożne słowo mogło kosztować życie dziesiątek ludzi. Surowe polskie zimy, z mrozem przenikającym do szpiku kości, były dodatkowym wrogiem. Głód był stałym towarzyszem, osłabiającym ciała i umysły. Ekstremalny strach psychologiczny paraliżował wielu, ale nie bohaterów. Ryzyko infiltracji przez Gestapo było stałe, a każdy nowy członek siatki musiał przejść rygorystyczną weryfikację. Mimo to Janek, Anna i Stanisław wraz z tysiącami innych wykazywali niezwykłą odwagę. Odmawiali współpracy z okupantem, nawet pod groźbą śmierci. Anna, ryzykując własne życie, ukrywała Żydów w piwnicach szpitala, dostarczając im jedzenie i leki. Stanisław, wykorzystując swoje doświadczenie, organizował akcje sabotażowe w fabrykach zbrojeniowych, spowalniając produkcję dla wroga. Janek, dzięki swoim kontaktom, przesyłał kluczowe informacje wywiadowcze do Londynu, ryzykując dekonspirację każdego dnia. Polski duch oporu odzwierciedlał niezłomną determinację, by nie dać się wymazać z historii. Głęboka wiara katolicka dawała siłę w najciemniejszych chwilach, a miłość do wolności była motorem napędowym. Kategoryczna odmowa poddania się była wpisana w ich D N A. Ofiary były realne i bolesne. Wielu straciło rodziny. Relacje zostały zerwane, zdrowie podupadło, a młodość została skradziona przez wojnę. Jednak mimo tych wszystkich przeszkód sieć oporu rosła. Nowi ludzie dołączali, inspirowani odwagą tych, którzy już walczyli. Każdy akt oporu, nawet najmniejszy, był cegiełką w budowaniu muru przeciwko tyranii. W sercach Polaków płonął ogień, który okupant próbował zgasić, ale który tylko wzmacniał się pod naporem. Nadszedł punkt zwrotny. Opór zaczął przynosić wymierne rezultaty, których okupant nie był w stanie zlikwidować. Raporty Gestapo i S S zaczęły wykazywać niepokojące anomalie. Dostawy dla wojska znikały w niewyjaśnionych okolicznościach, kluczowe informacje wywiadowcze wyciekały do aliantów, a akty sabotażu, mimo wzmożonej inwigilacji, paraliżowały produkcję. Ludność cywilna, mimo drakońskich zakazów, organizowała się w tajne struktury, wspierając podziemie.
Armia Krajowa, działająca w miastach i lasach, koordynowała coraz śmielsze akcje, uderzając w czułe punkty wroga. Okupant, przyzwyczajony do bezwzględnej kontroli i posłuszeństwa, postrzegał to jako wyzwanie dla swojej władzy, ale jego zrozumienie sytuacji było niepełne. Nie mieściło im się w głowach, że podbity naród pozbawiony armii i państwa może stawiać tak skuteczny opór ich rzekomej militarnej wyższości. Istniała fundamentalna niezgodność wartości. Opór cenił wolność narodową, godność, wiarę religijną i ciągłość kulturową. Wartości, których okupant nie mógł zniszczyć, ponieważ były głęboko zakorzenione w polskiej tożsamości. Dla Niemców Polacy byli podludźmi, których należało ujarzmić lub eksterminować. Dla Polaków walka była obroną człowieczeństwa. Obserwatorzy okupanta, zwłaszcza oficerowie gestapo, zaczęli dostrzegać pewien wzorzec, ale nie potrafili go wyjaśnić. Niewytłumaczalne straty w zaopatrzeniu i amunicji, nagłe awarie maszyn w fabrykach, a nawet zniknięcia pojedynczych żołnierzy, wszystko to składało się na obraz, który burzył ich poczucie kontroli. Pierwsza bezpośrednia konfrontacja, która dramatycznie pokazała siłę oporu, nastąpiła, gdy skoordynowane powstanie w jednym z warszawskich dystryktów sparaliżowało ruch na kilka dni. Jednocześnie w Gdańsku akcja sabotażowa zniszczyła krytyczną fabrykę produkującą części do U-botów. To nie były już pojedyncze incydenty. To były zorganizowane, precyzyjne uderzenia. Wtedy okupant zaczął rozumieć, że stoi w obliczu wyzwania, którego sama przewaga militarna i terror nie są w stanie całkowicie rozwiązać. Polska, choć krwawiąca, nie złamała się. Jej duch, podtrzymywany przez wiarę i miłość do ojczyzny, był silniejszy niż wszelkie represje. Nawet tani karabin, odrzucony przez oficera, stał się symbolem tej niezłomności, narzędziem w rękach tych, którzy odmówili poddania się. Koniec okupacji, choć przyniósł ulgę, był zaledwie początkiem długiej drogi do odbudowy. Gdy alianci wyzwolili Europę, a wojska niemieckie opuściły polskie ziemie, stało się jasne, jak ogromny był rzeczywisty wpływ polskiego oporu. Setki tysięcy istnień ludzkich zostało uratowanych dzięki podziemnej pracy, a wkład Polaków w osłabienie okupanta i ostateczne zwycięstwo aliantów był nieoceniony. Klandestynne działania, sabotaż, wywiad, ratowanie Żydów – wszystko to przyczyniło się do skrócenia wojny i zmniejszenia strat. Celebracja wyzwolenia była głęboka i katartyczna, ale naznaczona również żałobą. Ulga mieszała się z hołdem dla sześciu milionów poległych, z bólem po stracie bliskich i z poszukiwaniem ciał w obozach zagłady, takich jak Auschwitz czy Majdanek, położonych na polskiej ziemi. Trwałe konsekwencje wojny wykraczały daleko poza jej zakończenie. Polska historia potwierdziła, że ludzki duch nie może być złamany terrorem, a wiara i determinacja przetrwają nawet w obliczu totalitaryzmu. Polska odbudowywała się w pamięci o oporze. Pomniki, takie jak te upamiętniające Powstanie Warszawskie, czy bohaterów Armii Krajowej zaczęły pojawiać się w miastach, przypominając o niezłomności narodu. Kościół katolicki otrzymał szczególne uznanie za ratowanie życia i podtrzymywanie wiary w najciemniejszych czasach. Społeczeństwo zostało trwale naznaczone doświadczeniem niemal całkowitej zagłady i heroizmu. Losy protagonistów odzwierciedlały głębię tych doświadczeń. Niektórzy, jak Janek, kontynuowali służbę, angażując się w odbudowę Polski, choć często w obliczu nowej, sowieckiej okupacji. Inni, jak Anna, wrócili do zwykłego życia, nigdy publicznie nieuznani, niosąc w sobie ciężar wspomnień. Wielu, jak Stanisław, zmagało się z trwałymi traumami, które towarzyszyły im do końca życia. Niektórzy otrzymali formalne uznanie jako bohaterowie Armii Krajowej, ich nazwiska zapisane w annałach historii. Polski opór udowodnił ludzką zdolność do zachowania godności, nawet w obliczu planowanego ludobójstwa, zachowując polską esencję narodową i inspirując świat do walki o wolność. To dziedzictwo, choć bolesne, jest świadectwem niezłomności ducha. Zakończenie. Dziękujemy za podróż przez karty historii, gdzie niezłomny duch Polaków pokonał terror. Jeśli cenisz pamięć o bohaterach, ich odwadze i poświęceniu dla wolności, subskrybuj nasz kanał i zostaw komentarz. Pamiętajmy o tych, którzy walczyli, byśmy mogli żyć w wolności. Cześć i chwała bohaterom.